Awokado, czyli gruszka aligatora. Czy naprawdę jest takie zdrowe? Choć awokado ma mnóstwo kalorii i samo w sobie ma niezbyt wyrazisty smak, to zalecam je jeść jako składnik awocado przepisy zdrowej diety, także tej odchudzającej, dla każdego. Ma mnóstwo właściwości odżywczych, jakich nie znajdziemy w innych owocach. Głównym składnikiem awokado są tłuszcze. Jest ich około 20-30. Z tego też powodu awokado nazywane jest owocem maślanym. Rzeczywiście, kaloryczność tego niezwykłego owocu jest dość spora, ma około 221 kilokalorii w 100 gramach, co stawia go na pierwszym miejscu wśród innych owoców. Choć kalorii jest sporo, nie należy z tego powodu rezygnować z jedzenia awokado, gdyż ma wiele cennych prozdrowotnych właściwości, a nawet może wspierać osoby będące na diecie odchudzającej. Jaki wpływ na nasze zdrowie ma awokado? 1. Wspomaga odchudzanie. Awokado jest owocem pełnym tłuszczów, ale nie przypadkowych, tylko naprawdę cennych dla naszego zdrowia. Dlatego osoby na diecie odchudzającej, nawet jeśli redukują ilość tłuszczów w codziennej diecie, powinny regularnie jeść awokado. Tłuszcze w nim zawarte to głównie nienasycone kwasy tłuszczowe, które obniżają poziom cholesterolu we krwi, zmniejszają ryzyko miażdżycy oraz poprawiają metabolizm. I, co więcej, naprawdę pomagają schudnąć. Badania przeprowadzone na dwóch grupach osób, z których jedna odżywiała się normalnie, a druga codziennie zjadała pół awokado, pokazały, że już po kilku tygodniach osoby z drugiej grupy chudły wyraźnie szybciej, a także dużo bardziej widocznie zmniejszył im się obwód brzucha. Drugiego poprawia pracę mózgu. Awokado uważane jest za jeden z najważniejszych owoców, jakie powinniśmy zjadać dla prawidłowej pracy mózgu. Połączenie kwasów tłuszczowych omega-3 oraz sporej dawki witaminy E to klinicznie potwierdzone działanie, które zapobiega rozwojowi choroby Alzheimera, a nawet może cofać objawy choroby we wczesnych jej stadiach. Regularne spożywanie awokado poprawia funkcjonowanie mózgu, zwiększa pamięć i koncentrację. Warto więc jeść awokado podczas intensywnego wysiłku umysłowego, gdy mózg potrzebuje naprawdę najlepszej serce 1 jakości paliwa. Trzeciego chroni serce przed chorobami. Specjalne fitoskładniki zawarte w awokado pozwalają na obniżenie ciśnienia krwi oraz obniżenie poziomu złego cholesterolu.
Dzięki temu awokado można stosować w profilaktyce chorób serca, a także u osób, które już chorują na serce jako cenne uzupełnienie kuracji lekowej. Awokado zawiera też sporo potasu, który reguluje gospodarkę elektrolitową i warunkuje prawidłową pracę układu sercowo-naczyniowego. Czwartego korzystne dla kobiet w ciąży. W ciąży awokado jest bardzo bogate w kwas foliowy, który jest niezbędny dla prawidłowego rozwoju układu nerwowego płodu. Przyszłe mamy powinny wzbogacić swoją dietę w jak najwięcej naturalnych produktów, które zawierają kwas foliowy. Większość lekarzy przepisują kobietom w ciąży suplementy kwasu foliowego, jednak są to produkty syntetyczne. Sztuczny kwas foliowy jest mniej skuteczny niż naturalny. Piąte działa odmładzająco. W awokado znajduje się glutation, uważany za jeden z najważniejszych antyoksydantów. Stanowi on wsparcie dla pracy wątroby oraz układu nerwowego, odpowiada też za wytwarzanie innych antyoksydantów. Glutation poprawia też wydajność układu immunologicznego, zwiększając odporność na czynniki chorobotwórcze, które próbują wniknąć do organizmu z zewnątrz. W naturalnych produktach glutation występuje niezwykle rzadko, awokado jest jednym z wyjątków, warto więc jeść ten niezwykły owoc jak najczęściej. Szóstego wspomaga pracę układu trawiennego. Jak stosować ocet jabłkowy na zaparcie? Awokado zawiera mnóstwo enzymów i składników odżywczych, które wpływają na prawidłową pracę układu pokarmowego oraz zmniejszają stany zapalne w żołądku. Jedząc awokado, chronisz się przed występowaniem wrzodów żołądka, wzdęć, biegunek czy zaparć. Awokado korzystnie wpływa też na wchłanianie cennych substancji odżywczych w jelitach. 7. Chroni wzrok. W awokado znajduje się spora dawka luteiny, czyli przeciwutleniacza, który ma kolosalne znaczenie dla naszych oczu. Odpowiednia dawka luteiny jest niezbędna, aby chronić wzrok, zapobiegać zaćmie oraz zwyrodnieniom plamki żółtej. Jak jeść awokado? Awokado samo smakuje dość niewyraźnie, dlatego warto wzbogacić jego smak dodatkowymi składnikami lub przyprawami. Owoc ten świetnie smakuje z dodatkiem soli i oliwy z oliwek, a także z cytryną. Każdy powinien sam znaleźć taką formę jedzenia awokado, jaka mu najbardziej smakuje. Awokado świetnie komponuje się z sałatkami warzywnymi lub owocowymi, można też przyrządzać z niego pyszne i sycące pasty, a nawet kroić w plasterki i kłaść na kanapki jako dodatek wzmacniający wartości odżywcze śniadania czy przekąski podczas pracy. Pestki nie wyrzucaj, tylko zjedz. Pestka awokado jest dość duża i twarda, dlatego większości osób nawet nie przyjdzie do głowy pomysł, by ją w jakikolwiek sposób wykorzystać w kuchni.
Tymczasem pestkę także można zjeść, szczególnie, że jest bardzo bogata w składniki odżywcze i nie powinna być traktowana jako odpad. Pestka awokado ma ogromne właściwości antyoksydacyjne, przeciwutleniacze w niej zawarte opóźniają procesy starzenia oraz wspomagają funkcjonowanie wszystkich układów w naszym organizmie. Przeciwutleniacze, jakie zawiera pestka awokado, są jednymi z najsilniejszych, jakie występują w naturze. W pestce z awokado znajduje się też potężna dawka błonnika. Jest go tak dużo, że w niektórych krajach, szczególnie tam, gdzie awokado rośnie w warunkach naturalnych, pestka jest stosowana jako lek na biegunkę oraz inne dolegliwości ze strony układu pokarmowego. Błonnik wpływa też na obniżenie poziomu cholesterolu, ciśnienia krwi oraz ryzyko pojawienia się miażdżycy. Jednym słowem warto jeść pestkę na zdrowie. Jak skorzystać ze składników zawartych w pestce? Pestka awokado jest wyjątkowo twarda, dlatego nie chodzi o to, by zjeść ją w całości, nie da jej się nawet ugryźć. Po wyjęciu z awokado pestki należy przez kilka dni suszyć ją na słońcu, a w porze zimowej najlepiej położyć ją na kaloryferze. Gdy pestka jest już sucha, należy włożyć ją do foliowego woreczka i rozbić płuczkiem do mięsa lub młotkiem. Pokruszona pestkę następnie mieli się w blenderze na drobny pyłek. Zmielona pestka awokado jest dość gorzka, dlatego najlepiej dodawać ją do różnych potraw lub napojów. Jest idealnym dodatkiem do soków oraz koktajli warzywnych lub owocowych. Wzbogaca je o dodatkowe wartości odżywcze, a jednocześnie ma działanie oczyszczające organizm. Jak zastosować awokado na skórę? Cenne składniki znajdujące się w awokado nie tylko wspomagają nasz organizm od środka, ale też mogą korzystnie wpłynąć na stan naszej skóry. Nie bez powodu wyciągi z awokado są składnikiem wielu kremów, balsamów czy maseczek do twarzy. Z awokado można zrobić domowej roboty maseczkę do twarzy. Wystarczy rozgnieść miąższ, dodać kilka kropel oliwy z oliwek oraz soku z cytryny, całość dokładnie wymieszać i nałożyć na twarz i dekolt. Maseczka ma działanie odżywiające, wygładzające oraz oczyszczające. Stosowana regularnie sprawi, że twarz będzie wyglądała świeżo i promiennie.